I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me.
Cześć, witajcie moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mass Effect Andromeda. Bawimy się dalej w tej gierce.
It's an old system you can
Tak, lecimy od razu, lecimy od razu, od razu, od razu, lecimy do wyłącznika. Nie, bierzemy hełm. Okej, hełm wzięty.
Got it.
That should do it.
Mamy coś wyłączyć.
The Pathfinder is now requiring sidearms.
Okej.
I've opened the armaments locker.
Wyłączyłem bo laptopa właśnie, okej.
We expecting trouble, Sam?
A precaution, please arm yourself, Ryder.
Hang in there, Sarah.
Aha.
Looks like Dad's already suited up. Better not. No bathroom breaks on this trip.
Aha, nie będzie przerwy na siusiu, ale ty jesteś zabawowy chłopak. Podręcznik polowy drużyny pionierskiej. Wstęp. Jako członek pionierskiej drużyny odgrywasz krytyczną rolę w próbach odnalezienia domu w nowej galaktyce przez inicjatywę Andromeda. Drużynę czeka wiele wyzwań. Weryfikacja statusu złotych światów, rekonesans i mapowanie znanych terytoriów planetarne i kosmiczne, analiza naukowa oraz odkrywanie nowych zjawisk, potencjalny pierwszy kontakt z obcymi, tworzenie relacji dyplomatycznych z autochtonami, nie wiem co znaczy, autochtonami, dobrze przeczytałem, ale nie wiem co znaczy, ogólne wsparcie placówek. Okej, dobra. Dziękuję bardzo za informację. Lecimy dalej. No, przejdźmy do tej fabuły już dalej, no nie mogę wytrzymać. Aha, okej, dostajemy też broń. Predator, to jest nasz pistolet. Okej.
Now let's get to the shuttles.
Mam był jeszcze jeden datapad. Wrócę do niego, ale nie będę go czytał. Już bo troszeczkę czasu nam zeszło. Jeżeli chcecie, oczywiście śmiało, przeczytajcie sobie. Pauza i czytacie ile chcecie.
<laughs> So just another boring day at the office, huh?
<laughs>
If it was, this wouldn't be any fun. I can't wait to find out what's down there.
I know what you mean.
O.
I always wondered what it was like when explorers crossed the ocean. Nothing but stars and dead reckoning to guide them.
And a map that said, "Here be dragons."
Well, if they made it, we can too. And maybe see a dragon along the way.
I prefer to eat lunch, not be lunch.
You're not a real explorer till you've got some scars or bite marks.
On that note, time to get to the shuttle.
Fajnie, że mogę się pogadać, no. Kora wydaje się być fajna, chociaż ogólnie te postacie wydają się troszeczkę gimbusiarskie, ale może mi się tylko po prostu tak wstępnie wydaje. Wiadomo, jest troszeczkę ekscytacja, tak samo jak ja to odczuwam w związku z premierą tej gry, chociaż oczywiście premiery jeszcze nie było.
Dr. Carlyle, everything going on, I think the Ark needs you more than we do.
Tak oni też się jarają tą przygodą.
Pathfinder wants a medic on hand, and if that is home down there, I'm happy to knock on the door.
No może być ciężko, ale też się jaram.
If it's what we hope it is, it'll be one for the history books. You got a quote ready? One small step.
I'm pretty sure your dad will handle that honor.
Nasz ojciec, właśnie też zastanawiałem się, kim jest nasz ojciec.
All right, team, button it up. We leave in 5.
Sir, we broke out the weapons as requested. Anything we should know about?
Seemed prudent given the situation. We'll be short-handed with Sarah out. I heard what happened. Your sister's strong. She'll make it.
Sarah wouldn't want us to worry because of her.
You're right. The mission comes first. Though, I doubt your mother would have seen it that way. I promised her I'd get you two here safely. Okay, team, listen up. I chose each of you for the Pathfinder team, not just because you're talented and passionate, but because you're dreamers, like me. We dream of exploring the unknown, of finding the edge of the map, and then discovering what lies beyond. When people look back on this, and they will, they'll remember we didn't give up, that we kept dreaming, that our first few faltering steps in Andromeda were the beginning of everything they know. We only get one chance to be first. So, let's go make history.
Okej, to był nasz ojciec. <laughs> Trochę spieprzyłem, bo przez cały czas słuchałem, co mówią, a nie czytałem i nie widziałem, że tam są ich imiona. To był Ryder Senior, czyli zakładam, że nasz ojciec po prostu. Okej. On też jest pionierem. To wyjaśnić pewne rzeczy, wyjaśniają się po prostu. No, trzeba czytać te napisy chociaż, skoro tak.
Switching to manual guidance.
Shuttle 2, taking your lead.
Good luck, Pathfinder team.
Turning to Vector 135.
Copy that. We're on point.
Wow, will you look at that?
Whatever it is, it stopped the Hyperion in its tracks.
It appears to be an unstable mass of dark energy.
If you say so.
Steer clear of it.
Co to jest Dark Energy? Czy tam mroczna energia, jakkolwiek to tam przetłumaczyli. Czym to jest? To jest jakaś tkanka?
Gravity anomalies detected.
See if I can even it out. My stomach would appreciate that. We're clear. Accelerating to cruising speed.
Ryder, we didn't have a chance to meet back in the Milky Way. Name's Liam Costa, security and response specialist.
Good to meet you, Liam.
Hard to believe we're finally doing this.
Sure beats reading the brochures.
Beginning our deceleration. Planet's dead ahead.
Hyperion, do you copy? We're in the blind, crossing into the mesosphere.
Hang on. Initiating atmospheric entry.
Here we go.
The flight guidance is scrambled. It'll pass. The controls are fighting me.
Adjust approach vector 3 degrees to stop.
We're through.
Holy.
Shuttle 2, are you seeing this?
Jak to wygląda?
Copy that. Doesn't look like a golden world from here.
Ionization levels are rising.
Stay on course to the landing zone.
Oxygen levels are below minimum human requirements.
Is this the right planet? We had this all worked out.
Keep it tight, Shuttle 2.
The mountains are floating.
Look, port side.
That has to be advanced engineering.
Hyperion, this is the Pathfinder. We've got evidence of an alien civilization.
Has anyone seen us?
What if they're not friendly?
We stick to contact protocol. No use of deadly force unless hostile intent is clear.
Ionization just spiked. Lightning strike! Control! Emergency!
Liam! Hang on! What up?
Ja pierdolę, coś tu się naprawdę...
No kidding!
Your jump jet is malfunctioning.
Get it working!
Approaching terminal velocity.
Sam!
Wow, nie spodziewałem się, że to nasz prom nawali. Ale się odjebało. Ale ten świat wygląda naprawdę pięknie.
This is Ryder. Come in. Hyperion, Sam, anyone there?
Save your breath, Ryder. Sam's offline, comlink's trashed. I'm surprised we aren't too.
Did the others make it?
I don't know. It was all a blur. Shuttle split in two. This is like some nightmare.
Yeah. No way this is home.
Looks like we're gonna find some high ground. See if anyone else is alive. Come on.
Bo jak to się stało, że przez 600 lat się nie ruszaliśmy w miejscu i nie mamy problemu z tym, żeby
Ryder, how's your survival training?
I've seen my share of troubles.
używać mięśni.
Nothing crazy, but
Well, crazy just found us. Those rocks out there are floating.
Mhm.
terra incognita.
Dobra, dobra.
Some of these plants look like tentacles. Is the water here even water?
Co się robi kontrolem? Czy się gdzieś kontrol pojawił? Nie mam pojęcia za bardzo, ale chciałem zobaczyć, czy coś w szafkach może jest.
Those structures we saw on the way in? Who could survive in a place like this?
Not sure we want to find out.
No dobra. Jak na razie nie wygląda to zbyt dobrze.
Oh, and safety tip. Don't breathe the air. Found that out the hard way.
Got it.
Wszędzie są resztki. Wydaje mi się, że to jest właśnie nasz prom, ale trudno stwierdzić.
Think that energy cloud we saw could cause all this?
Sam said it's dark energy, but that's in space.
Yeah, hell of a cloud.
A cloud that makes boulders float.
Okej. Czy są jakieś lokalne pioruny?
Oh. Come on, we gotta get through it.
Okej, sprint. No dobra.
Welcome to Habitat 7. Keep moving. Ah! Damn it!
Shit, that hurt!
Looks safer under there.
Is this for real? What the hell's going on with this place?
Planet's trying to murder us?
How's your gun? Might want to see if it's working. Take a shot at that fuel cell. It's busted anyway.
Okej, bronie.
Look, something flying around in the sky.
Wydaje się, że wszystko działa, no rzeczywiście. Myślę, że jest okej. Schowajmy broń. Mogę kontrolem wspinać się, tak? Dobrze rozumiem? Tak mi się wydaje. Czy tak kliknąłem spację przypadkiem.
There! Get up that cliff, we find high ground. Come on!
Jaki kurde klif.
Not sure we want to be the tallest thing around here.
A, okej, bo tam u góry to mi pokazuje strzałkę w górę i tak. O mój Boże. Okej, jak to użyć? No co? E, F, Ctrl, spacja. Nie wiem, jak to użyć. No nic. Zostawiamy to, skoro tak.
I think I can see a path up. We'll Use the jump jets if we have to.
Into the breach!
No, kontrolem.
I think I'd rather
W odróżnieniu od Mass Effecta 3 tutaj się nie robi wszystko spacją.
Kidding, man.
Miła odmiana.
You could probably do both.
Aha, przebiłem się przez ścianę, ale jak mówiłem, nie przejmujemy się
How'd my dad find you?
I was a cop in crisis response.
problemami graficznymi, to gra jeszcze nie wyszła.
Yeah?
Tell you over a beer sometime.
This is gonna be close!
That's it. We're getting there.
I think I see the top.
Mind making some room? Thanks. What the hell is that?
Don't know. But it's our job to figure it out.
That sounds like your old man talking.
He was right. Something went wrong here. We have to find out what.
One thing at a time. Ryder, it's Fisher. Wait. Look. Holy shit. What was first contact protocol again?
No deadly force unless fired upon.
Yeah, said no one in the field ever. How do we handle it?
Take it easy. We only get one shot at hello with these guys.
Yeah, and Fisher gets shot in the head if we're wrong.
Nice and easy. We only go hot if we have to.
Don't think they've spotted us yet.
I'm hurt!
He sees us!
We can't understand you. We're not here to fight. That man's with us.
Can you help me? Doesn't sound friendly. What's the other guy doing?
I don't...
Shit, they're beating...
What?
No i fajnie, tyle z bycia przyjaznym.
Okay. It's over.
Fisher, you okay?
So much for making peace with the locals. Thanks for jumping in. We Tried talking, I guess they didn't want to listen. What else could we do?
You saved my life.
Yeah, at least we know what's what. The brochures were light on aliens who want to shoot your head off.
We still don't even know what they wanted.
The way they treated you? Blood samples, I'd say. Lots of them.
Who says we'd even understand? Or they'd understand us? It's a new galaxy. I guess it's too much to expect they'll play by Milky Way rules.
They broke the rules in any galaxy.
But why go after us like that?
Only thing I know for sure, their guns hit just as hard as ours. Where are the others?
Gone. Kirkland and Greer went looking for help.
Come on.
Ah, my leg!
Can you move?
I think it's broken. You guys push ahead and look for the others.
You sure?
Yeah, just find us a ride out of here. And take a few more of them out while you're at it.
Okej, czyli jak się okazuje,
Whoa! Take a look at these bodies. What are these things?
nie są zbyt przyjaźni. Ja pierdzielę. Ech, miałem nadzieję, że jednak się dogadamy. Jak na razie wygląda na to, że trafiliśmy do tej złej cywilizacji. Mam nadzieję, że będą jakieś przyjazne.
I hope the other team are okay.
Przynajmniej dla odmiany.
We'll find them. But we might want to scout around first.
You're the recon
Okej. Weź wszystko.
specialist. Point the way.
<laughs> Right.
Looks like you knew how to handle a gun back there.
Spent time with an Alliance peacekeeping force.
Okej, teraz jak mieliśmy uruchamiać? A, Q. Uruchamia pokazanie, gdzie jest cel. Okej, no to idziemy. Obawiałem się, że tak się może skończyć. Ta planeta wygląda na taką, która jest groźna, a nie przyjazna.
Hear that? Is that Kirkland?
Please, I surrender. I said I surrender!
They shot him! They want to fight! We'll give it to them! I count one left to go! That's the last of them.
I can't believe we're doing this.
Ja pierdzielę, dostał?
No vital signs. Just shot him in cold blood.
He was trying to surrender. Why kill him?
Would we treat them any different if they showed up on Earth, armed to the teeth?
<sighs> Maybe not.
Peace isn't going to be an option here.
No, w sumie racja, nie?
We'll come back to those bodies.
Ale bez broni byśmy mogli być po prostu zarżnięci, nie?
Still alive somewhere.
Ach, ja pierdzielę.
Still, take a look at this architecture. This is really something.
Na to miałem spojrzeć. O kurde. No rzeczywiście wygląda to <laughs> dość epicko. Ale wygląda też to niezbyt pokojowo.
You hear that?
I wish I didn't.
O, coś niewidzialnego!
Watch out! What is this thing? I think it wants to eat us!
Okay, it's dead.
Whatever it was.
How'd it cloak like that?
Na razie mamy problem, bo kończy mi się amunicja. Jak na razie coraz więcej z...
Hey, look, flares going up over there.
Could be our people. I'll mark the nav point.
Okej. Mamy zadanie dodatkowe, które się nazywa Znajdź Greera. Kimkolwiek on jest. Zastanawiam się, gdzie on może być.
What do you suppose is down there?
New and painful ways to die.
Maybe we could jump jet our way across.
Przydałoby się zobaczyć jakąś amunicję może, co?
Is that sound coming from below?
Alien gods of the underworld?
Jakiś pojemnik ma. W środku jest magnes.
<laughs> Don't say that.
I think it's machinery. You can feel the vibration.
Ah, the scale of this. Who built it?
Alien gods.
Mam też karabin jakiś, okej. No dobrze. W ogóle Predator i... Nie pamiętam, jak się ta broń nazywała, ale obie te bronie są bardzo, bardzo standardowe.
Ryder, more of those aliens ahead.
Tam gdzieś są nasze cele poboczne.
They see us!
Widzą nas? Serio? O mój Boże, tyle spokojowych rewelacji, no.
Look out! They're using those animals!
Careful! They're cloaking!
This is for Kirkland!
O mój Boże. Dlaczego tak to wygląda? Mieliśmy się zaprzyjaźnić, miało być tak prosto.
Don't worry about me!
Wysłali jakiegoś randoma, żeby <laughs> sprawdził, czy nas pokona samemu. Ja pierdzielę. Walka bardzo przypomina jedynkę. Znaczy jedynkę, Jezu, trójkę. Nie wiem, czy to źle w sumie. Bardzo mi się to podoba, ale może być po prostu dość powtarzalnie przez to. Ale zobaczymy, oczywiście zobaczymy. Nie oceniamy na razie, to jest dopiero początek.
That did it! <laughs> Oh, you're pretty good at this, Ryder.
Nie, nie ma sprawy, no.
I used to guard a Mass Effect relay.
Wish we'd had one for the Arks.
Co?
I wonder what these guys were doing here.
Crash of some kind. It's not one of our ships.
Coś tam powiedziałem o Mass Effectie, akurat nie słuchałem. Kurczę, szkoda. To jest chyba skrzynka z amunicją. To bardzo dobrze, bo mi się już totalnie kończy amunicja.
It's food. I think.
Can't be local. Not growing anything on this planet.
Okej.
So maybe they're bringing it in from off-world?
More of them in the cluster? Not loving that.
Okej, czyli znaleźli amunicję. O kurde, czyli naprawdę to jest... <laughs> Wiecie, jak to może wyglądać? Czy to może być po prostu planeta wojskowa, typowo wojskowa i po prostu wjebaliśmy im się na teren wojskowy i po prostu się na nas wyżywają, bo my jakbyśmy ich zaatakowali.
Ryder, some sort of cave over there.
Przerażające. Okej, biegniemy.
A path up on the left.
Ja bym chciał wejść tam na tereny najpierw poboczne, a później dopiero teren główny przeszukać, bo <clears throat> chciałbym jednak wykonać wszystkie misje. <clears throat> No, trochę mi gardło wysiada, no. Nie ma tak łatwo, nie ma tak łatwo. Na razie jeszcze cel poboczny. <clears throat>
You hear that?
Yeah, radio static. But like a pattern.
Okej, jakieś pulsowanie niczym... W jakiej grze tak było? W jakiejś tak było już? Pewnie w wielu, ale w jednej mi się bardzo kojarzy, popularnej. No cóż. No ale dobra, jest już 25 minut na liczniku, więc tutaj tego czyta odcinek. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam was już, myślę, że jutro na kolejny odcinek z gry Mass Effect Andromeda. Dziękuję bardzo za oglądanie. Siemanko, no i cześć.